Siema, siema. Masta M z tej strony. Tu będzie ogólnie taki mały upgrade. Tak jak widzicie tutaj sobie, nie? Kupiłem sobie postać za 400 punktów. Nie wiem, kto to wystawił, nie wiem dlaczego tak, ale się trafiło. I z takim tutaj skillsem se będę popierdzielał teraz, nie? Trzeba tylko czarmy wbić. Ale to na spokojnie, co nie? Cyk. 507 dopiero. Ale dobra, nie o to tutaj w tym filmie, co nie? Ja chciałem wam powiedzieć, że mamy tutaj, o, cyk. Mamy tutaj ładnie cyk. O terenach łowieckich dostałem ankietę od Tibi, czajcie. Zobaczcie, będę tutaj trochę wam poczytam i zobaczymy, co tutaj jest. Generalnie nie jestem tutaj za bardzo w tych tutaj wszystkich sprawach ogarnięty na 100%, co nie, ale zobaczymy, co tu z tego będzie. Po prostu tak. Zaczynamy. O terenach łowieckich. Ta ankieta dotyczy terenów łowieckich w Tibii. Z wyselekcjonowanej listy chcielibyśmy dowiedzieć się, które z nich Twoim zdaniem najbardziej wymagają ulepszeń i w jakich aspektach. Pozdrawiamy kolegę Tibijczyka. Mamy nadzieję, że poświęcisz kilka minut na wypełnienie tej ankiety, zanim wyruszysz na kolejną przygodę w Tibii. Nie ma dobrych ani złych odpowiedzi, po prostu wybierz tę, która jest najbliższa Twojej szczerej opinii. Pamiętaj, że możesz wypełnić tę ankietę tylko raz. Z góry dziękuję za Twoją pomoc, naprawdę doceniamy Twój wkład. Dobra, to jedziemy. Start. Cyk. Ja już tutaj sobie klikłem, że jestem paladynem, teraz gram i będę grał. I mam około 130, między 150 300 level. I teraz tak, i teraz jeszcze sobie kliknę, co nie? Da się to tłumaczyć normalnie? Tak. Proszę wybrać z poniższej listy maksymalnie 5 terenów łowieckich, które twoim zdaniem wymagają ulepszenia. No. I tutaj jest teraz mały problem, bo ja za bardzo to nie znam po pierwsze nazw, a po drugie ja za bardzo nie chodzę, co nie? Co ja bym chciał, żeby mi polepszyli, co nie? Co tak bym mógł, kurde, znać? Ale no Yalahar Cmentary to tam tak. Cementery to jest to samo? O kurde, teraz też wtupiłem. Ale dobra, niech będzie. Załóżmy, bo tam będę chodził niedługo na TT, jeśli to jest to. Tak mi się rzuciło w oczy jak na razie, co nie? A tak, jeśli miałbym po kolei czytać, to nawet niektóre nazwy są takie, które pierwszy raz widzę, co nie? Więc nie chcę wdupić tutaj z angielskim, ale Uhuhu, to już w ogóle. To nie są chyba moje jeszcze ekspowiska, co nie? Mota to jest tutaj w Hajs, przecież tam byłem z raz, ale nie byłem na tym levelu chyba jeszcze. No. Ale widzicie, ile tego tutaj jest. Chciałem to po prostu nagrać, żeby każdy miał wgląd, co tutaj się dzieje, co nie? No nie wiem, nie znam tych nazw. Okolnir damy. Tam jest też fajnie, ale mogło być lepiej, żeby się szybciej chodziło. Oder, I don't know. Fenrock. Tam expiłem, tam było fajnie. I dam jeszcze ten. Co wymagało poprawy, nie wiem. Jakie ekspowisko? Cyklopolis jeszcze napisz, nie, no to będzie pompa. Ale nie, Fenrock jest tam w sumie dobrze. Nie wiem. To wpiszę te Fenrock, bo nie ma na liście. Fenrock DL napiszę. <laughs> Dla beki, dobra, niech będzie. Może coś tam poprawią, ciekawego wstawią. Nie znam tych nazw, no jeszcze patrzę dokładnie. No jeszcze nie byłem w takich tutaj rzeczach, co nie? To są chyba nie dla mnie, jak na razie. Nie wiem, może gdzieś tutaj byłem w jakichś kurde rzeczach, ale nie, no nie wiem już teraz. Dobra, nie przedłużajmy, jedziemy dalej. Co tutaj nas jeszcze czeka? Ciekawego, następne miejsca. Ale to są chyba już tam te same wrażenie. Pokaż mi tu jeszcze na polski na szybko. 5 terenów łowieckich, które twoim zdaniem wymagają ulepszenia. To są te same. Dam to samo. Może coś się... Nie wiem. O, jest coś następnego. Proszę ocenić następujące aspekty dla każdego wybranego obszaru łowieckiego. Łup. Tu nie słabo. Tu też jest słabo i tutaj też jest słabo. Tu nie ma w ogóle łupu. Experience. Mogło być lepiej. Jak powiem tak, na dwójeczkę. Bym powiedział trójeczka, a tu jest czwóreczka. No bo na Fenrock tam jest dużo ten, szybko wchodzi. Ale bym tu jeszcze mógł. Ale tu jest piątka, tu high, no to zrobimy w ten sposób. O właśnie, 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 właśnie. Tu jest tu high. O to chodzi.
Difficulty. Okolnir, no jest dosyć trudne, no ja bym powiedział, no nie, jest trudne, no, znaczy na ten 150 co tam chodziłem, jest ok, ale no, wcześniej to jest trudne. Tu jest też trudne, o Fenrock DL. Powiedział tak, o, w ten sposób nawet. No, jest średnie po prostu, wszystko tak, o, niech będzie. Monster Density? Gęstość potworów? Destiny? To tak. A Fenrock jest fajnie. Albo tak dam. Nie, ty w ten sposób. Bo Kolnir jest ok. No, mogło być więcej tego wszystkiego tam. Mimo wszystko i jakoś większe. Kurde, co za są słowa? Dostępność. Accessibility. No jo. Nie umiem czytać po prostu o tej godzinie. Jest pierwsza 24, ogólnie jestem po pracy. Więc jak co, to wybaczcie. Co to jest? Dostępność. Aha, Okolnir na dostępność. To jest taka trójeczka, dwójeczka i trójeczka bym powiedział. No tutaj się tu daleko, bardzo idzie daleko. Ale ja bym nie chciał tego zmieniać, bo nikt tutaj nie chodzi. Kurde, teraz będzie update przeze mnie i co? Jak będzie update przeze mnie na Fenrock DL, nie? To pierwszy nagrywam o tym filmie. Dobra. Proszę ocenić następujące aspekty dla każdego wybranego obszaru łowieckiego. Czekaj, ja jeszcze sprawdzę. Nagrywam się, dobra. Jeszcze raz muszę przeczytać, bo zapomniałem, co naczytałem. Następujący aspekt dla każdego wybranego aspect for each hunting ground. Aha, tu jest map layout, dobra. Układ mapy. W jakim sensie układ mapy, nie? Jeśli chodzi o sam exp, powiedzmy. Bo to Okolnir jest trójeczką, to bym powiedział jeszcze gorzej jest, bo tam jakieś kółeczka, żeby można było napierdzielać tak, żeby, tak jak Fenrock jest. Fenrock jest piątka, no. Fenrock bym powiedział, no, układ mapy tak, żeby kółeczka takie, żeby cały czas naokoło się jeździło. No. Great layout, tak. Fenrock GL jest piękne, tak. Tak. Z tym się zgodzimy wszyscy. W jakiej grupie najlepiej chciałbyś polować na tych terenach łowieckich? W dwójeczkę. Wszędzie w dwójeczkę. Najlepiej by mi było w dwójeczkę, bo mam kolegę. Dwójeczkę maksymalnie trzy osoby, nie? No.
O czym warto wspomnieć na temat wybranych terenów łowieckich, może podzielić się z nami. Czekaj, może ja sobie to przetłumaczę, bo nie chcę teraz pół godziny tutaj nad tym ślęczeć, nie? A jest później naprawdę. Ja sobie przetłumaczę to na szybko, ktoś to będzie widział i o, widzicie. Nie, dobra, nie wymyślę nic więcej, <laughs> naprawdę. Dobra, wysyłam ankietę i chyba to by było tyle. Więc jeszcze tutaj przetłumaczę sobie, ładnie przeczytam. Dziękujemy za wypełnienie naszej ankiety. Jesteśmy wdzięczni że poświęcił Pan swój cenny czas na podzielenie się z nami swoją opinią. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna i pomoże nam ulepszyć Tibię i nasze usługi. Do zobaczenia w Tibii. Ja też Was żegnam i generalnie to by było na tyle. I trzymajcie się z bongiem, małe oglądacze. <laughs>